Możesz tutaj coś kibicom radości.
Kurwa, prawie okienko!
Dlaczego on tak późno tu trafił? Ja się pytam skautów.
Prawie okienko!
dwadzieścia lat czeka.
Słuchaj, za takiego jednego na fula! Aaaa! Proszę Państwa, witam w ósmym odcinku Odpicuj Winiego, programie, który ma za zadanie odpicować mnie, czyli przede wszystkim doprowadzić do tego, żebym schudł, zrzucił uwagę, ale również w ogóle przede wszystkim polepszył moje parametry wydolnościowe i w ogóle całego mojego organizmu. No ale to wszystko jest mega uzależnione od mojej wagi. Podstawowe pytanie, ile ważę? Ważę na dzisiaj sto dwadzieścia siedem kilogramów, czyli można by było powiedzieć, że w ogóle nie ma żadnego postępu, bo już jakiś czas temu tak ważyłem. Natomiast ja uważam, że jest to super świetny wynik, biorąc pod uwagę, że jesteśmy po świętach. Ej! Udało się, nie przytyłem nie wiadomo jak. Dzisiaj e, przyszedł czas na chyba ulubiony sport Polaków, e, czyli piłkę nożną. Sport, o którym wiem, e, no nie będę kłamał, prawie nic, także zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Essa!
Ano dzisiaj tak zwany futbolowy bigos, technika uderzenia, slalom, czyli prowadzenie piłki, technika uderzenia po podaniu piłki ręką, plus stabilizacja. Później zaplanowaliśmy rzuty karne i trening strzelecki w dwóch prostych ćwiczeniach. Zakończymy ten trening grą w golfa, gdzie pójdą ostre zakłady, grube zakłady i, i niektórzy będą musieli się wstydzić za swoją jakość uderzenia, a tak poważnie, no, szykuje się dobry techniczny trening.
Zaczynam się bać.
Ja zaplanowałem z racji tego też, żebyś się nie zarżnął, żebyśmy robili rzeczy przyjemne, najprzyjemniejsze w piłce. My sobie zrobimy rozgrzewkę i cały trening w formie tylko technicznej.
Myślisz, że co, czapkę zostawić czy nie?
Trenuj w czapce, to nie jest żaden kłopot.
Będę trenował, bo mi będzie zimno w głowę.
Tak. Słuchajcie, ja idę teraz ustawiać stację. Proszę wyjąć piłki, proszę policzyć piłki i zdać relację trenerowi, ile mamy piłek, co by nie zginęły. Jesteś w kolebce Roberta Lewandowskiego, więc on tu zaczynał.
Dobra. Okej. Robert Lewandowski to bardzo znany piłkarz, gdybyście nie wiedzieli. Ja kiedyś myślałem, że to jest specjalista od komputerów, bo zawsze różne komputery pokazywał, a potem się okazało, że on gra w piłkę i że jest bardzo dobry w tym. cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. dwadzieścia dwie piłki, proszę Państwa.
Kiedy ostatni raz miałeś kontakt z piłką?
Teraz przed sekundą. <laughs>
Dobre. Ja strasznie nie lubię tych rozgrzewek z krążeniami, z wymachami, bo to jest strata czasu. Ta gra nazywa się piłka nożna i można to wszystko zrobić z piłeczką, ale my sobie przebiegniemy, zobaczymy co i jak. Pokażę Ci zasady, jak ustawiać stopę, jak przy tym funkcjonować, jak się wyprostować. To nie jest takie proste wbrew pozorom. I na końcu Wini będzie niestety stacja najcięższa, tam Cię trochę ustabilizuje. To też będzie z piłką, nie przej...
To wtedy, kiedy Jezus klęknął.
Mm, to wtedy był cud, Ciebie tylko ustabilizuje.
Okej.
<laughs> I ważne, żebyś sobie biegł i pracował na tyle, na ile pozwala Ci na razie spokojne oddychanie. Skupiamy się tylko na technice. Ja nie chcę, żebyś Ty był zarżnięty. Przy strzale się troszkę pobawimy. Zaczynamy. Stań tutaj z piłą. Za każdym razem, Wini, chcę, żebyś wrócił za czerwony. Z tej strony dobiegniesz, ja potoczę Ci piłkę, ustawisz prawą nogę przy stożku, lewą podasz do mnie i wróć. Jeżeli będziesz chciał do mnie kopnąć, chcę, żeby kolano i palce pokazywały na mnie. Ta stopa jest obok i na niej stoisz, ta jest w powietrzu i oddaje. Tak jakbyś trzymał kij do hokeja, zagrał i cofnął. Jak piła będzie tutaj, daj mi prawą nogę obok. Prawą, postaw tutaj prawą. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. O, o to mi chodzi. Palce na mnie. Kolano będzie na mnie, Wini. Chcę, żebyś podniósł głowę. Tą nogę podnieś. Tą daj mi podniesioną. Ta ma być ugięta i na niej oprzyj ciężar. I zobacz, jak ona pracuje. Daj mi buta. Ona pracuje jak kij do hokeja. To jest twoja robota. Z jednej, z drugiej, ok?
Dobra.
Taczam tutaj, zapraszam do mnie i podanie do mnie prawa noga. Poda, podanie, podanie prawa. Wracasz znowu za pomarańcz. Jedziemy, lewa noga. Dawaj, dawaj, przód, ty, teraz przód. Dawaj, podanie, ty nie zatrzymujesz, o to mi chodzi. Ty nie zatrzymujesz podeszwą. Jedziemy. Jeden obwód za nami. Dalej, dalej w truchciku. Staraj się nie być w ogóle bokiem do mnie. Cały czas jesteś przodem, dostawiasz stopę. Jedziemy. I klasa! I stój na lewej. Bardzo dobrze. Dawaj, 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 dostaw. Co tu było nie tak? Nie palcami, tak, zobacz tym, tym, tu gdzie masz dyszkę, tym chcę, żebyś kopał i bardzo nisko na nogach.
Nie wiem, przednia noga. Dobra.
Jedziemy dalej. Truchcik. Jedziemy do części slalomowej, luźniutko. Zobacz, Wini, mamy od razu slalom i chcę, żebyś ten slalom pokonał jak tylko zechcesz, prowadząc piłkę nogami i staraj się, żeby obie nogi przechodziły przez pachołki. Zatrzymaj, pobaw się trochę, podnieś głowę. Bardzo spokojne tempo. Jedziemy. Szeroko na nogach, super, nie śpiesz się nigdzie. Do góry głowa co jakiś czas. Do góry głowa co jakiś czas, jeszcze. Spróbujemy, Wini, teraz ja będę Ci pokazywał liczbę palców, żebyś mi pokazał, ile palców potrzebuję, jak prowadzisz piłkę.
No, dwa, dwa, cztery.
Dobrze! Ostatni slalom, z W F-u dobrze, z matmy super, jedziemy.
Teraz zobacz, będziesz wracał. Ja będę trzymał tutaj piłkę, będę ci rzucał na stopę. Staniesz, oprzesz nogę, podniesiesz i lekkim ruchem podasz mi piłkę. Ustawienie identyczne. Zapraszam do boku. Lewa stoi. Dawaj, podnoś w górę. Klasa. Jedziemy w truchciku. Druga noga, wysoko noga. Dobra robota, dalej, znowu dostawny, jedziemy truchcik, kopa. Stabilizuj, podnoś nogę. Dobra, jedziemy dalej. Teraz będziesz musiał zrobić dwa z rzędu. Czyli kopnąłeś raz, nie możesz opuścić nogi, chcę, żebyś stabilizował i podasz drugi raz.
Dobra.
Czyli musisz długo stać na nodze, jedziemy. Kopyto w górę i raz, stój.
Ła!
Dawaj to! Palec dasz do ziemi i będziesz robił tylko taki krótki ruch, żadnego machania. Stoimy, uginamy, pierwsza piła. I palce do ziemi jak w balecie, jak w baletninie. O! Podnieś kolano wyżej i balet dalej. Wystaw nogę do mnie bliżej. Nie musisz, zobacz, ruszać w ogóle palcami. Ona jest tak, bum. Palce balet. Do mnie bliżej stopa. Stój na tej. Do mnie stopa. Do mnie, do mnie, nie skrzywiaj. Raz, stój. Zobacz, jak naturalna pozycja jest. Super. Do mnie, do mnie stopa, do mnie stopa. Raz, stój. Teraz będzie trochę ciężko, bo zrobimy stabilizację. To jest tak, stawiasz stopę na piłkę i robimy dwie strony. Patrzysz na mnie. Ta stopa jest cały czas na piłce. Przesuwasz w niskich podskokach do mnie. Ja z przodu cały czas dorzucam ci piłkę. Chodzi o to, żebyś mnie widział. Nie tracisz kontroli pod tym. Dochodzimy do żółtego. Rozluźniamy. I ta sama noga wraca. Spróbujemy. Oddawaj. Jak ci rzucę do rąk, złap i oddajesz mi. Dawaj. Chodzi o to, żebyś miał głowę kontrolu. Jeszcze dawaj, fucking shit, jedziemy.
Fucking shit!
Uwaga, tu jest! Trzymaj. Trzymaj. Walcz o to, dawaj, walka jest. Luz. Właśnie, mecz jest przed tobą. Dawaj dalej, dawaj, walka jest. Luz. Chwila luzu, rozluźnij.
Poczekaj, spróbuję sobie trening walnąć, zobaczymy, co ja w ogóle ten...
Co robisz w ogóle?
Tak, bieg, gra w piłkę, no powinno być to cholera.
Piłka nożna jest na bank.
No byłoby dziwno, żeby nie było, co? Rower na sali, marsz na sali, bieg, bieg na sali, pływanie mieszany, wędrówka, orbitek. Czyżby mój rower, ten, mój zegarek nie miał piłki nożnej?
Psy. Dobra. Bierzemy trening hit.
Ustawię troszkę dalej, Wini, pomarańcz. Chcę, żebyś za każdym razem popracował w przód i w tył. Mijasz pomarańcz, grasz klepę, wracasz, mijasz z drugiej strony pomarańcz, czekasz na podanie, hop. Jesteś między nimi, nie do boku, tylko pilnujemy ustawienia. Kolano, stopa na mnie i tu jest kij do golfa. Jesteś gotów, jedziemy. Już do mnie. Dobra robota, dwa za nami. Już ustabilizuj. Trzy za nami, super. Tak, nie paluchy, środek buta, szóste. To jest dobry pas. Stój na prawej, daj lewą. Nie skręcaj stopy, na której stoisz. Ona jest na mnie. To jest to. Dobra robota. Tak, nie idź na palce na nodze, której stoisz. To jest to. Zaskakująco dobrze ruchowo, tak powiem koordynacyjnie, bo, e, bo obawiałem się tego, że, że Wini będzie się ślizgał. Warunki są naprawdę ciężkie, a nie miał butów do gry w piłkę. Na to też rzucam, e, rzucam troszeczkę niedokładności technicznych. Dużo chęci, dużo dobrej zabawy. Całkiem dobra stabilizacja, całkiem dobra koordynacja ruchowa, dobry pas prawą nogą e, i najważniejsze, ciągle z uśmiechem, ciągle z chęcią i na tym polega, na tym polega piłka nożna, także godzina dobrej futbolowej, piłkarskiej zabawy. Bardzo dobry prawy, przy lewej nodze jak kopiesz lewą, to ucieka ci noga, na której coś robisz to. A przy prawej jest super, bo stoisz na tej mocy. Przy lewej jest to.
Wiesz co, ja mam też e, e, ten, miednicę krzywą, więc... E,
Posłuchaj, nie uciekamy w kontuzję.
okej.
I to jeżeli ustawisz dobrze, nie będzie ci w niczym przeszkadzało, bo jak źle stoisz, to właśnie miednica ci rekompensuje. Jak nisko stoisz, pracuje noga tylko tak, a przy tej nodze, przy słabszej robisz coś takiego.
Okej.
Czyli ta noga nie stoi mocno.
Aha.
Ugnij, wyprostuj i daj.
Dobra.
Teraz będziesz na małym dystansie przyjmował piłkę i mi oddawał. Przyjmujesz prawą nogą, w tą stronę oddajesz mi lewą. Prawą przesuwasz w to, robisz coś takiego.
Dobra.
Raz, dwa. Przyjmujemy tam i podanie lewą. Super. I do końca obwodziku jedziemy. Prawa. Lewa. Stój na wprost mnie. Szeroko. Prawa. Lewa. Tak jest. I do końca. Klasa. Najważniejsza jest ta noga, na której stoisz, nie ta, którą kopiesz. Wini, robimy dokładnie to, co robiliśmy. Czyli jeden kontakt wewnętrzna część stopy. Spróbujemy teraz po koźle, więc rzucę w kozioł, będziesz musiał się ustawić i dopiero po koźle kopnąć. Jedziemy.
Bardzo dobrze. Poczekaj, niech ona spada i teraz. Brawo. Szerzej na nogach. Ugięta, lewa, tak. Pracuj też na nogach. Jest piła. Krok i dopiero. To jest to. Jedziemy to samo z lewą. Dobra robota. Bardzo dobrze, ostatni. Ok, teraz robimy dwa. Dam ci po koźle, zagrasz i musisz ustać.
To jest.
Jedziemy po koziołku do mnie i stój. Musisz ustać. Klasa. Po koziołku i stój.
A.
Jedziemy, jeszcze dwa. Walcz.
Fucking shit.
Brawo. Aj! Wini, wszystkie piły do mnie tutaj, w to miejsce.
A wró... ale szmata.
Staramy się trafić wszędzie między tą bramką, w środku, a na zewnątrz. To jest taki zakres działania bramkarza. Będziemy zaczynali identycznie jak robiliśmy w ćwiczeniach. Będzie jeden pas, drugi pas, obiegniesz i przygrzmocisz. Po sześć strzałów na każdą stronę zrobimy.
Dobra.
Którą nogę zaczynamy, Wini?
Prawa.
Prawą. To proszę z tej strony. Uważaj, tak jak ćwiczyliśmy. Prawy pas, wracasz. Lewy pas, ja daję do boku, ładujesz. Prawy pas do mnie, poproszę. Do mnie pas. Orzesz ty, po ziemi, lekko.
Dobra.
Strzał później. Pas do mnie, podanie, podanie. Świetnie, lewa podanie. I jedziemy do strzału. Prawa noga, bum na bramkę. Super.
A!
Bez rotacji piłka, dawaj, dawaj do mnie. I jedziemy. Super.
Yeah, gol! Co się robi wtedy?
Zobaczcie. Głowa do góry. Mam. Poszło. Tam zacząłeś fajnie z tą ręką. Zobacz, taki strzał, kiedy ta ręka i noga, na której stoisz, ona ci zaczyna kierunek. Teraz zrobię, patrz.
Okej.
Ta ręka i ta noga, ona pokazuje, gdzie strzelasz. To ci bardzo...
Ta ręka, ta sama.
To tak jakbyś czytał trylogię i to jest wyjmowane, jakbyś szablę wyciągał. Hop, tam strzelam. Taki naturalny odruch.
Dobra.
Lewa, pas i lewa uderzenie. Okej.
Fucking.
Dobre. Nisko na prawej nodze, wyrzuć buta. Dobra robota.
Dlaczego on tak późno tu trafił? Ja się pytam skautów.
To jest dobrze. Bałem się, że będzie gorsza zadyszka, no ale chyba coś do jasnej cholery zrzuciłem, tak?
Teraz dorzucę ci góra, góra, wyrzucę w kozioł, podbiegniesz i przygrzmocisz po jednym koźle. Podanie. Lewa, podanie. I teraz chodź, jeden kozioł, walisz na bramkę.
Kur...
Stój, stój, chodź teraz. Czekaj, niech spada i klasa! I zobacz teraz.
Jeboj!
Zobacz teraz, jeżeli będzie tak jak w balecie, nie będziesz kopał w górę, nie będzie tak lecieć jak w balecie do przodu. But do bramki. Poszło. Tak jest! Daj coś kibicom radości!
Kurwa, prawie okienko! Prawie okienko!
Stworzyłem potwora. Prawa bliżej. Klasa! Klasa.
Eee!
Mamy to! Poprzeczka czy rzuty karne i wolne? Wybierasz.
Nie wiem, co znaczą te słowa, niech będą rzuty karne.
Rzuty karne, jedziemy.
Gramy o pokój na ziemi, także stawka jest wysoka. Jest! Dobra.
Złapał to! Złapał drugą! Jest, ma to! Ma go!
What the fuck?
Przepraszam.
Słuchaj, zabierz takiego jednego na fulla.
Jak najszybciej.
Daj siebie sto procent! Aaaa! Fucking shit!
Mamy to. Mamy to. Robimy golfa. Ja ustawiam stanowiska. Wszystkie piłki ustawiamy na jedenastkę. I robimy sobie trzy stacje golfowe. Mamy siedem piłek na koniec pola golfowego doprowadzić. Czyli pierwszy strzał do pierwszej bramki, trafisz tam dwie, to bierzemy, idziemy do drugiego dołka. Trafisz dalej dwie, to jedziemy do końca, ok? Brawo.
Woo!
Celna.
Jest!
Naj, dalszy dołek, stąd ładujesz. To musi być bardzo nisko, bardzo dokładnie, bez wymachów tułowiem. Wiatr weź poprawkę, jak dobry strzelec. Nie ma.
Nie.
Klasa!
<laughs> A, ruch.
Wsteczny wiatr jest.
To się robi przed czy po do tam najwyższego?
To zależy, czy dziękujesz po bramce, czy...
Boże, nienawidź yy, yy, tej drużyny przeciwnej, kochaj tylko moją.
Ciekawe przed golfem, powiem ci.
Dwa, cały czas ten skręt.
Złośliwy by powiedział, jest powtarzalność.
Ach.
Blisko worka spróbuj. Blisko tego czarnego worka. Powinno ci dobrze skręcić.
Dobra.
Nie odchylaj się. To był najdłuższy moment oczekiwania w życiu. Ja, to zamarło wszystko.
I nie!
To było... Spróbuj pokombinować z nogą, na której stoisz, bo w ostatniej chwili ten palec ucieka ci tam. Dlatego one ci tam skręcają, a jakbyś kolano i palec chce do ciebie podać, jakbym ustawił na ciebie. Tak jakbyś bramkę, widzisz bramkę, na bramkę i dopiero but.
Dobra.
Noga, na której stoisz, jest ważniejsza przy celności.
Kurna, no nie no, teraz to dziadostwo.
Za, za, dale, za daleko noga. Za daleko.
Dobra, czekaj, będzie, będzie to, będzie.
Lewa noga przy samej piłce, prawa idzie w bramkę. Bramka. To jest bramka, mamy! dwadzieścia lat czeka. Dla tych, którzy dopiero włączyli odbiorniki, szósty dzień zdjęć, trafiliśmy. Szósty dzień zdjęć.
Tak jest.
Dawaj, po, ale potwierdź, potwierdź teraz. Nie możemy na jednym.
Potwierdzam szósty dzień zdjęć! Trafiliśmy! Sześć dni bez jedzenia i picia!
Tylko trening!
Tylko trening, mróz, śnieg był przed chwilą, grad lał!
Kury!
Potwierdzamy wszystko jak uliczni raperzy!
Powtórz tylko, powtórz to.
Ach! Podłość i zło!
To jest zezwierzęcenie.
Zwierzęcenie. Potwierdzanie wychodzi tylko na komendzie niestety.
Ojej.
Takie jest życie.
Bardzo dziękuję. Dobra robota.
Naprawdę?
Wystarczy.
Słuchaj, dziękuję ci bardzo.
Wystarczy. Bardzo ci dziękuję, Wini.
Ojejku, kurna.
Zaskakująco dobra prawa noga.
Powiem ci jedną rzecz. Moja prawda o piłce się potwierdziła dzisiaj. Nie lubię oglądać piłki, a uważam, że granie w piłkę jest super. I w ogóle pogranie w piłkę jest świetne.
Tak.
W piłkę się powinno grać, proszę Państwa. To jest sport dla e, wszystkich, bo teraz wszędzie są e, świetne e, boiska do piłki. Jak myśmy grali na e, za mało lata, to myśmy nie mieli...
To tam. To tam, Wini, zobacz. Na takim piachu.
Co ty?
No.
Takie coś to byłoby super. Myśmy takiego czegoś nie mieli.
Koło samochodu.
Myśmy mieli e, bardziej coś jak koło samochodu. Z jednej strony spadało w dół, a z drugiej było pod górę, więc każdy wolał jedną stronę i czasami były te bramki, a czasami nie wiedzieć, czemu ich nie było. Słuchaj, ja mam do ciebie jeszcze parę pytań. Ty przeszedłeś chyba przez wszystkie etapy kariery e, piłkarskiej. Zawodnik, trener, a teraz komentator.
Tak.
Który ci się etap najbardziej podobał?
Który mi się podobał, obarczony największym, największymi pewnie problemami, to jest praca trenera w Ekstraklasie w pierwszej lidze. To, to jest i odpowiedzialność, i stres. Natomiast nie ukrywam, że najwięcej frajdy Sprawia mi bycie na zielonej murawie.
Czy jest faktycznie coś takiego, gdzieś się czasami o tym słyszy, że rodzice się naoglądali trochę za dużo piłki nożnej i cisną za mocno na te dzieciaki, żeby grały w piłkę?
Piłka jest bardzo modna. No, my na przykład w Akademii mamy osiemset dzieciaków, tu nie przychodzą niechętni. A co do tego, o czym mówisz, no niestety pojawiło się bardzo wielu sprzedawców marzeń. Rodzice mają parę złotych, wydają pieniążki na drogie buty, dodatkowe treningi. I taki trener mówi wszystko to, co rodzic chce usłyszeć. Nie powie, że proszę pana, no pana syn na przykład byłby lepszym skrzypkiem, matematykiem, lekarzem, że nie ma predyspozycji. Są tacy, którzy, którzy to rodzicom sprzedają, że tylko pan przyjdzie do mnie na sześć dodatkowych jednostek. Messi, Messi. A jeżeli nie, to na pewno trenerzy się nie znają. My rodziców na przykład, u nas jest kiss and fly. U nas rodzice nie wypowiadają się przy liniach, nie siedzą raczej na treningach, nie mają do czynienia z trenerami. Przywozi buziaczek jak na Okęciu i odchodzi i to jest zdrowy futbol.
Czy nie uważasz, że w niektórych przypadkach te pieniądze w piłce są aż za duże?
No są takie, jakie ktoś chce zapłacić. Jeżeli piłka jest tak oglądana, tacy reklamodawcy garną się do futbolu, to takie pieniądze są płacone. No, widocznie mniej ludzi chce oglądać siatkówkę, piłkę ręczną, sporty niszowe, skoki narciarskie tylko w Polsce, Austrii, w Słowenii. No niestety taka jest piłka, popularna, oglądana wszędzie i mająca masowy odbiór. Piłka to emocje, to jest jeden z niewielu sportów, gdzie nawet ja grając na ciebie, potknę się, wywalę, strzelisz bramkę. W piłce ta różnica między bogatym, dobrym, a biednym, który bardzo chce, często może być zatarta. Chicago Bulls lało kiedyś wszystkich, bo była taka różnica w jakości koszykarzy, wypadki się zdarzały. A u nas zdarza się, zobacz, że możny dostanie w łeb, że Niemcy przegrają z Polską na Narodowym. Piłka ma piękną historię nieprzewidywanych, nieprzewidywanych rzeczy i tam nieprzewidywalność piłki jest większa niż siatkówki, piłki ręcznej, piłki koszykowej i innych sportów. To jest ewenement, to jest fascynujące. Do tego piłka jest dla każdego i to jest siła tego sportu. To kieruje ludźmi, którzy grają w piłkę, marzenia. Każdy chce być Robertem Lewandowskim, Leo Messim, chce grać na wielkich stadionach. No ja w kosza już nie podejmę się tego, że będę grał w Chicago Bulls, bo jestem za mały. A piłka karmi marzeniami i często te marzenia spełnia. No, Lewy wychował się tutaj na takim boisku, o jakim rozmawialiśmy. Jest gdzie jest, dzięki ciężkiej pracy. Piłka pozwala spełniać marzenia bez względu na warunki fizyczne. To jest piękne.
A co z planem strategicznym na grę? Jest taki bardzo fajny film z Bradem Pittem, chyba tak.
Moneyball.
To akurat dotyczy bas, tego baseballa, natomiast wydaje mi się, że dalej jest to gra zespołowa, więc chyba ta formuła powinna się wszystkiego tyczyć. Jeżeli nasi widzowie nie wiedzą, to generalnie chodzi o to, że przychodzi facet, który mówi tak: ej, najdrożsi zawodnicy kosztują najwięcej pieniędzy. Weźmy wcale nie najdroższych, tylko ustawmy drużynę według pewnych wręcz działań matematyczno-statystycznych bodajże i jesteśmy w stanie z taką drużyną ogrywać drużyny, które mają tak zwane gwiazdy. Jak ty się odnosisz właśnie do takiej strategii w piłce?
Są podobne projekty. Chyba Duńczycy zrobili projekt, który nazywa się Midtjylland i to akademia i klub funkcjonuje. Ściągają chłopaków z całego świata. E, no w piłce jeszcze tak śmiałego projektu nie było. Chyba prezes Wisły Kraków jest dużym zwolennikiem sztucznej inteligencji i stosowania tego typu algorytmów, ale o tego typu sposobie funkcjonowania jak w Moneyball to w piłce jeszcze się nie zetknąłem aż na taką skalę, bo tam rzeczywiście oparte było przede wszystkim o statystyka.
Aha.
Trener był dodatkiem dla statystyka i pozyskiwanie piłkarzy, i trening, i sposób funkcjonowania zespołu. W piłce jeszcze w tego typu, z tego typu zestawieniami ja nie miałem kontaktu, nie, nie spotkałem się. Duńczycy chyba byli prekursorami. Pamiętasz Franza Smudę, jak powiedział, że on pozna piłkarza, jak wchodzi po schodach?
Yy, nie.
Tak było, tak mówił, tak mówił trener Smuda, ale teraz ta siatka akademii, siatka skautowska jest tak prężna, tak, tak wąska, że ciężko się przecisnąć.
<laughs>
Ja tu mam u siebie na przykład w pracy Sylwka Patejuka. To jest taki przykład, o którym Ci opowiem. To jest chłopak, który w wieku dwudziestu czterech pięciu lat jeszcze grał w A-klasie. To Clint Eastwood by go znalazł gdzieś po wsi i wyciągnął dalej. I taka historia miała miejsce. Teraz i tych historii jest coraz mniej i klubów, i miejsc, gdzie skaut, skauci nie docierają, jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Sama ta liga juniorska, C L J-ki, na tych meczach są skauci dużych klubów, skauci dużych akademii. Jak umiesz kopnąć, to w tej chwili mam wrażenie, że już nikt cię nie przeoczy.
Chyba ciężka praca zawsze wygrywa z talentem.
A, talent jest dodatkiem. Ja spotykam się często, mam takie przykłady chłopaków, których tutaj prowadzę, że jeżeli ktoś powie trzynastolatkowi, ty nie będziesz grał w piłkę, to nie zna się na piłce. To takiego gościa powinniśmy wypraszać ze stadionów. Nie, wytrwałość, pracowitość, reszta to jest, to jest uśmiech tam z góry i, i jest coś takiego jak predyspozycje, ale nie podlewane, nie, nie, nie popierane ciężką pracą, skończą się przy budce z piwem na osiedlu.
Ja słyszałem to samo o Lewandowskim albo o Kubicy, e, jakiego koledzy się wypowiadali, to powiedzieli, e, że ja nie wiem, czy on był tam specjalnie bardziej utalentowany, ale jak e, padał deszcz, to on był na boisku, a my nie. Tak jak ja dzisiaj, tak? <laughs> Robert, dziękuję ślicznie.
Tak to wygląda, tak to wygląda. Dziękuję, Wini, dziękuję. Miło było Cię gościć i dobra robota.
Dziękuję Ci bardzo.
Dobra robota.
Dzięki wielkie.
Jak nie zniechęcasz, to umiej zachęcić. Także zachęcam do gry w piłkę.
Super.
Dzięki.
Essa. Proszę Państwa, jesteśmy po treningu. trzysta siedemdziesiąt trzy kalorie, pięćset czterdzieści trzy razem dzisiaj, ale tak naprawdę ja włączyłem ten zegarek dużo później, więc myślę, że tych kalorii było zrobione dużo więcej. Co mam do powiedzenia? Bardzo fajna rzecz, tak jak już mówiłem, powtarzam jeszcze raz, piłka nożna jest świetna do uprawiania, zachęcam wszystkich, a co ja w ogóle pieprzę, zachęcam wszystkich, wszyscy akurat lubią piłkę nożną, ale fajnie było sobie przypomnieć, dawno nie grałem w piłę, było super.
Robert Podoliński, dziękuję Ci bardzo, bo to zaszczyt móc trenować z mistrzem, z trenerem i z byłym piłkarzem. No kurde, coś świetnego. No i nic, kupa zabawy, bardzo fajnie. A ja wsiadam na rower i wracam do domu. Słuchajcie, jak widać, t-shirt mokry. O, tu jest moja linia, e, linia treningowa. Także koszulkę zdejmuję, żeby się nie przeziębić w drodze do domu. Zmieści. A, po prostu schowam ją sobie tutaj. I tyle. A ja odpalam muzę i, i lecę. Siemanko!